Gdy chodzi o działalność młodych ludzi na rynku prawniczym, to jest tutaj aspektów bez liku i pewnie byśmy tego w krótkiej wypowiedzi nie wyczerpali. Natomiast warto zwrócić uwagę na jeden zasadniczy element. Ci młodzi prawnicy, którzy wybierają swoje nisze, ponieważ pasja pcha ich w kierunku jakichś bardzo partykularnych zagadnień prawnych, potrafią zmieniać właśnie te drobne części rynku. Potrafią w taki sposób te zmiany wymusić, że rzeczywiście to oni dyktują warunki, to oni zagospodarowują te puste miejsca. Albert Einstein powiedział, że pośrodku trudności leży szansa. I wydaje mi się, że rzeczywiście pandemia jest taką trudnością, która przynosi szansę. Także prawnikom młodym, także kancelariom mniejszym. I oczywiście, jeżeli prawnik, który wchodzi na rynek, ma pomysł na to, jaką niszę zagospodarować, jakim prawem bardzo konkretnie się zająć, myślę, że może zbudować bardzo duże portfolio klientów.